Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z randomowych wingmanów, tak to się chyba nazywało kiedyś, heheszki. Pogramy sobie dzisiaj randomowo na wingmanie, bo czemu by nie. Tym razem nie ma tutaj ze mną ACR-a, bo no czemu by nie, poszedł sobie, zrage quitował i wyszedł, powiedział, że idzie coś załatwić, zobaczymy, za ile wróci XD. A jak go jeszcze tutaj nie ma, to możecie zostawić lajka, subika i pamiętajcie, tylko 90% osób, które oglądają ten film, <laughs> które oglądają mój kanał, w ogóle filmy na moim kanale subskrybuje, więc pamiętajcie, żeby odsubskrybować, żebym miał mniej. No nie, <laughs> haha, ha, ha, ha. O, short dust. Czemu mnie to nie dziwi? Dobra, zobaczymy, jak to pójdzie. Może tym razem się coś uda ugrać. Wątpię. Bo jak wiecie, ja w CS-a. Ciekawe, czy mnie znajdzie. O nie, Rusek. O nie, dobra. GG. <sighs> No ciekawie, ciekawie. Pewnie pójdą z tyłu. Nie?
Обходе.
Morda chuj. Dobra, nieważne. Zobaczymy. Zobaczymy. Na razie nie jest nieźle, nie, nieźle. Powiem szczerze, że było gorzej. Czemu nie robisz fulla? Czemu? Czemu jakiś defuse? O co ci chodzi w ogóle, typie? Defuse w czymś takim, nie? Jakby. To jest samo w sobie sens. No kurde. Co za random.
A kacz w drugiej rundzie, nie. Take my weapon. Co to jest w ogóle? Co to jest? Co to jest? Co to za rusek jakiś dziwny, on napadzi grać? O co chodzi? Patrzcie na to. Patrzcie, jak się trzęsie. Jak się trzęsie, typo. Plecy, no patrz no. O mój Boże. GG. Nie mogę, co za typo. Gości nie rusza ze spawna w ogóle. On coś gra w ogóle?
What the fuck?
Wow! Gość był nieźle, kurde, ogarnięty, no naprawdę. Hasztag wallhack, wątpię, że on by tutaj stał cały czas specjalnie. Żeby ten... Myślę, że on by zraszował szybciej. Clip that shit. Okej, nice. Najwięcej zabójstw. Nice. Co ja ci tu zrobiłem, gościu, naprawdę. O, źle rzuciłem. A, on już nie żyje, no to nice. Nice, 5 strzałów, 95 HP. Ta broń nie jest na średni dystans. Niestety. Dobra, 5-7. Co może pójść nie tak, prawda? Z takim ładnym 5-7 nie da się przegrać, prawda? Gościu w ogóle stoi na spawnie, nie rusza się w ogóle, wow. Nieźle.
O, wreszcie się ruszył, nice. Okej.
Сверху.
Nie plantują te zjebie. Masz go na wyciągnięcie. Uuu. O, ciekawe, co tam jest. Zabiłeś kogoś? Nie. O, jest tutaj. Plecy, super. Zjarał mnie. Drugi zjarał, okej, wbijają. Wbijają ostro. Nie mogę. Co to było? Nie. 99! 99, naprawdę. Naprawdę, 99, 99. 99. Dostał. 20. Nice. Nie podnoś mojej broni. Proszę cię, no kurwa. Z kim ja gram w ogóle? Ten typ po 10 minut kurwa wybiera broń. Żeby ją kupić. Jasne. Wcelowany. Proszę cię, no serio? Chyba na serio. Nice decoy, gościu, naprawdę. O nie, nie, nie mogę.
What are you doing?
I don't know. Something. Something. He knows. Wreszcie. <sighs> Nice. Oj, zobaczymy, jak to będzie. Głosujcie w komentarzach, czy jeszcze damy radę jakoś to ugrać. Ok, go. Czyli już się odpalili, rozumiem. Bo przegrali 3 rundy, tak? To nieźle. Zaraz powiesz, że ja cheatuję.
What the fuck? Plant the bomb.
Aha. Sure. Przestań mówić, co mam robić, gościu, naprawdę.
What the fuck?
Siema, wróciłem z wyprawy, stary pijany wrócił z mlekiem.
No,
Nieźle. Dobra.
Sugoma.
O, super, bardzo go widziałem.
Napiszcie w komentarzu pytanie do widzów, co to znaczy sugoma od tyłu.
Nie, nie wiem.
No, zastanówcie się mądrze.
<laughs> Gościu, gdybym mógł, to by całe życie stał na spawnie, nie? Powaga.
Ja bym tak zrobił.
Gościu, po co się ruszać? Iść i walczyć.
Czemu stoisz obok mnie, ty zjebie?
Bo robił żywą tarczę.
To fajna żywa tarcza. Nara.
Nie no, kurde, bo on idzie w tym samym kierunku co ty.
Nie. Nie idzie. Patrz na mapę. No i ładnie wyprawił dwóch jolo.
Ale no.
<laughs> Nice, nie wiem w ogóle. No problem. Jest w ogóle 8-7, było 8, chyba 5. Ja nie wiem, co się dzieje, gości, naprawdę. Uuuu, one tap. Dawaj, rzucaj tą. Masz to tu, masz to tutaj. YOLO. Plantuj bombasa. Plantuj bombasa. A nie mam bombasa. Dawaj.
XD, ale noob.
Minus 81. Very low. Nice! Let's go, nice. To było piękne, dziękuję bardzo za oglądanko. Trzymajcie się, lajkujcie, subskrybujcie, wpadnijcie do ACR-a. Chyba. Na razie.
No wpadajcie, wpadajcie.
<laughs> Na razie.